Siema, siema, ja już na placu boju, natomiast chciałbym wam powiedzieć, że jak co czwartek wleciał na mój kanał nowy odcinek, tym razem poświęcony raportowi z Alior Banku, który nie tylko mówi o tym, jak będzie się kształtował rynek nieruchomości na przestrzeni kolejnych 2, 3, może 4 lat, ale myślę, że jest to obowiązkowa lektura dla każdego pośrednika nieruchomości, ponieważ też tam wypunktowałem i omawiam, jak będzie się kształtował klient, jakie będzie miał wymagania, co się będzie sprzedawać, a co się będzie mniej sprzedawać w perspektywie następnych 2, 3 lat. Pamiętajcie, że każda prognoza nie jest wyryta w kamieniu, więc należy brać na to poprawkę i nie stosować tego jako rekomendację 1 do 1, ale myślę, że każdy z Was wyciągnie z tego dla siebie ciekawą lekcję.